Filmie pokażę, w jaki sposób z kwadratowej kartki papieru otrzymać pięciokąt foremny. W pierwszym kroku składamy kartkę na pół. Następnie przekręcamy kartkę. Lewy dolny wierzchołek, całą tą krawędź boczną kładziemy na górnej krawędzi, ale nie zaginamy w całości, a jedynie zaznaczamy tutaj po środku punkt. Jest to mniej więcej to miejsce. Następnie zaginamy kartkę od dołu ku górze i ponownie szczypiemy tylko ten punkt przecięcia z poprzednim miejscem. Wyznaczyliśmy tutaj ten punkt. Teraz przekręcamy kartkę i tą stroną, której nie da się rozłożyć, ten wierzchołek kładziemy na wyznaczony wcześniej punkt i wykonujemy zagięcie. Następnie tą część, którą przed chwilą zagięliśmy, składamy na pół, czyli tą krawędź kładziemy na tą krawędź. W tym momencie naszą krawędź tutaj, którą pokazuję, położymy w tym miejscu. Teraz wystarczy złożyć nasz moduł w tym miejscu na pół i z pomocą nożyczek odciąć zbędną część kartki. Tutaj wyznacza nam tą krawędź pierwsza widoczna linia. Po rozłożeniu kartki otrzymujemy pięciokąt foremny.